Siemanko, ja jestem Jasik.pl i dzisiaj wam przedstawię moją willę na singlu. Okej, że dzisiaj jest 1 czerwca, Dzień Dziecka, to zrobiłem właśnie taki film i taką prezentację. Dobra, to jest pierwszy pokój, ona jest jeszcze niedokończona. Drugą część pokażę w kolejnym odcinku. Tutaj z łóżko, tutaj telewizor, taki trochę nie widzę, wiem. Okej. Dalej jest tutaj taki magazyn, jeszcze w nich nic nie ma. Tu jest sala obrazów. To już wszystko widać przez szkło, ale to już pokażę. Tutaj takie coś. Obrazy. Mam takie. No to takie obrazy i tutaj balkon. I tak, drogi nie robiłem, bo to już przy wiosce NPC. No, ta willa. Ona jest jeszcze niedokończona, drugą część pokażę, jak już mówiłem, w kolejnym odcinku. Tak. Okej. Bardzo wesele takie kręcone. Tutaj wełna to mój pomysł chyba, nie wiem, czy ktoś taki zrobił, nie wiem. Ale ten mój standardowy to jest czerwona, biała, czerwona, biała, no i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Tak. Drzwi to wziąłem z Easy'ego, ale to mam nadzieję, że się nie obrazi. No i to coś takiego i jeszcze tutaj może będzie tutaj jakaś farma, tutaj jeszcze może będzie coś tam, będę tam jakieś, no nie wiem, jakiś tam hodowa tam będzie, nie wiem co tam jeszcze będzie. Jakiś pokój gościnny, coś takiego, może bar tam u góry będzie, nie wiem. No to to by było na tyle w tym odcinku. Więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam, na razie i cześć. I jeszcze informacja, tak zanim się pożegnam, informacja, że będzie odcinek, nie wiem czy dokończymy z Easym serię z tym człowiekiem i drzewkiem zagubieni, tak zagubieni, ale to chyba nie. Nie wiem, jeszcze tam w opisie napiszę. I proszę was, Jeśli ten, kto to ogląda, niech mnie zaprasza na Skype'a. To nagramy. Tak. Jeśli macie serwa, to możemy nagrać. To już chyba mówiłem w filmiku informacyjnym. Dobra, więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.